W stodole znalazł mordercę swojej córki, a ten powiedział tylko: nie jestem stróżem cudzych dzieci. Nazywano go wampirem z Łodzi. Ferdynand Grüning, cichy, niepozorny blacharz, który mordował dzieci. W dwudziestym szóstym roku zgwałcił i zabił siedmioletnią Irenę. Dostał dożywocie, ale sześć lat później objęła go amnestia. Wyrok skrócono do dwunastu lat. W więzieniu udawał wzorowego, a gdy zachorował na oczy, dostał przepustkę, by ratować zdrowie. I wtedy znowu zaatakował. Jedenastolatek zniknął bez śladu. Po sześciu tygodniach znaleziono tylko jego szkielet i czapkę z napisem Józef Chodobiński. W trzydziestym ósmym roku zrobił to ponownie. Zgwałcił i zamordował dziewięcioletnią Władysławę. Kiedy ojciec szukał córki, znalazł go śpiącego w stodole. Grüning wyjął z kieszeni zakrwawione nożyce i powiedział spokojnie: nie jestem stróżem cudzych dzieci. W stodole znaleziono kawałki ciała dziewczynki. Sąd skazał go na potrójną karę śmierci przez powieszenie, ale nikt nie wie, czy wyrok wykonano, bo dwa tygodnie później wybuchła druga wojna światowa i wampir z Łodzi zniknął.